Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Wojtek Wawrzak, jestem radcą prawnym, a to kolejny odcinek mojego autorskiego cyklu Zapytaj Prawnika. Zapytaj Prawnika takie wideo, w których w krótkim czasie odpowiadam na konkretne pytania prawne i dzisiaj chciałem odpowiedzieć na pytanie związane ze stopką strony internetowej, a mianowicie co w takiej stopce strony internetowej powinno się znaleźć. Po pierwsze, w stopce takiej strony internetowej powinny znaleźć się dane administratora strony. Pośród obowiązków informacyjnych związanych z prowadzeniem strony internetowej no, znajduje się właśnie poinformowanie o tożsamości administratora. Dlatego w stopce strony powinny znaleźć się dane identyfikacyjne. Jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą, to najlepiej, gdyby znalazły się tam pełne dane. Firma, adres, numer N I P. Jeżeli nie prowadzisz działalności gospodarczej, no to przynajmniej imię i nazwisko, adres e-mail. No i generalnie te dane, które pozwolą w jakiś sposób się z Tobą skontaktować. I ja wiem, że na wielu stronach internetowych tych danych w stopce nie ma i fakt, że one niekoniecznie muszą być w stopce, bo zrealizować ten obowiązek informacyjny można przecież również w inny sposób. Natomiast myślę, że w stopce jest dość prosty i wygodny sposób i można taką informację zgrabnie, estetycznie tam zawrzeć. W stopce strony zwyczajowo znajduje się menu. I wiadomo, nie będziemy dzisiaj drążyć zawartości menu, <laughs> bo co strona to troszeczkę jego inna zawartość, no bo to zależy, co na tej stronie się znajduje. Natomiast w stopce jest też miejsce, żeby podlinkować do ważnych dokumentów. No i takie dwa kluczowe dokumenty, które od razu przychodzą nam do głowy, to oczywiście regulamin i polityka prywatności. Regulamin, czyli taki dokument, z którego wynikają zasady korzystania ze strony, bądź zasady korzystania z aplikacji, z serwisu, ze sklepu internetowego. Jeżeli za pośrednictwem strony prowadzona jest sprzedaż, to dodatkowo jeszcze wchodzimy w ustawę o prawach konsumenta i zawieramy tam różne postanowienia wymagane przez tą ustawę. Jeżeli nasza strona zapewnia różnego rodzaju funkcje typu rejestracja konta użytkownika, dodanie komentarza, zapis do newslettera, to to wszystko są usługi świadczone drogą elektroniczną i w tym regulaminie zasady świadczenia tych usług powinny się znaleźć. Można tak w uproszczeniu powiedzieć, że każda strona internetowa wymaga choćby podstawowego regulaminu, ale w szczególności trzeba zwrócić tę uwagę wtedy, kiedy na naszej stronie dostępne są jakieś dalej idące funkcje, typu konto użytkownika, typu formularz zamówienia, zapis do newslettera, formularz komentarzy, jakieś oceny. Wszystkie inne funkcje niż tylko zapoznawanie się z treścią, warto wtedy o regulamin zadbać. Jeżeli chodzi natomiast o politykę prywatności, to nagrywałem o niej już oddzielny filmik, ale dzisiaj pokrótce też powiem, że no to jest ten dokument, w ramach którego realizuje się obowiązek informacyjny związany z danymi osobowymi oraz z plikami cookies. I tak naprawdę każda strona internetowa gromadzi jakieś informacje, wykorzystuje jakieś pliki cookies. Wystarczy, że na swojej stronie osadzimy kod Google Analytics czy kod facebookowego piksela i już wpadamy w obowiązek posiadania polityki prywatności. Co więcej, przecież na stronach internetowych funkcjonują różne formularze, czy to formularz zamówienia, czy to formularz kontaktowy, czy dodania komentarza. Za pośrednictwem takich formularzy gromadzone są dane osobowe, więc pojawia się również obowiązek informacyjny wynikający z RODO, który również przez taką politykę prywatności i plików cookies można zrealizować. Zatem dane identyfikacyjne administratora, regulamin strony, polityka prywatności i warto też, żeby w stopce znalazł się taki przycisk do ustawień plików cookies. To koresponduje trochę też z tym, że obecnie dominuje wariant, zgodnie z którym powinno się odbierać od użytkownika aktywną zgodę na cookiesy. Czyli przed załadowaniem określonych kodów śledzących, przed załadowaniem określonych narzędzi zewnętrznych bazujących na plikach cookies, użytkownik powinien wyrazić na nie zgodę i co więcej, powinien mieć możliwość zarządzania tymi plikami cookies bezpośrednio ze strony internetowej. Czyli powinien móc włączać bądź wyłączać poszczególne cookiesy. Na przykład powinien móc zdecydować, że on się godzi na Google Analytics, ale nie godzi się na Facebook Pixela. I może on to zrobić oczywiście na samym wstępie, gdy przechodzi na stronę i wyświetlany mu jest jakiś banner, czy pop-up, czy pasek. Natomiast powinien mieć również możliwość powrotu do tych ustawień w każdej chwili. Więc w stopce bardzo łatwo jest dodać taki przycisk ustawienia cookies, który przekieruje użytkownika tego mechanizmu, za pomocą którego może w ramach naszej strony takie ustawienia zdefiniować. No i w końcu stopka strony to jest takie miejsce, gdzie warto przygotować jakiś link do jakichś najczęściej zadawanych pytań, frequently asked questions, i przygotować taką podstronę, gdzie odpowiemy na najczęściej występujące pytania, jakie mogą pojawić się w związku z tą naszą stroną. Nie jest to jakiś wymóg prawny, natomiast takie dostosowanie się do tych trendów związanych z przyjaznością dla użytkownika. Ja jestem gorącym zwolennikiem takiego podejścia, żeby korzystanie z tych stron internetowych było łatwe, proste i przyjemne, żeby wychodzić naprzeciw oczekiwaniom użytkowników. Dlatego myślę, że podlinkowanie takiej zakładki, gdzie będziemy odpowiadać na najczęściej występujące pytania, jest jak najbardziej wskazane i jak najbardziej fajne. No i oczywiście w tej stopce może znaleźć się dużo więcej informacji, natomiast myślę, że to jest takie minimum. Pamiętaj o tych danych identyfikacyjnych administratora, bo o tym nagminnie się zapomina. Pamiętaj o regulaminie, pamiętaj o polityce prywatności. Możesz na przykład też stopkę uzupełnić o jakieś dane związane z prawami autorskimi. Możesz na przykład zawrzeć krótką notkę informacyjną, że treści zawarte na stronie objęte są prawem autorskim, korzystają z ochrony i nie zgadzasz się na ich wykorzystywanie bez Twojej zgody.
O notce dotyczącej praw autorskich nagrywam też inny, zupełnie odrębny odcinek, więc zapraszam Cię tam. Natomiast to też jest miejsce na tą stopkę. Jeżeli chciałbyś porozmawiać o tej stopce, czy masz jakieś pytania, wątpliwości, no to pisz do mnie śmiało, bądź zostaw komentarz, wyjaśnimy sobie ewentualne nieścisłości. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że tematyka tej stopki, taka niedoceniana trochę i pomijana często przy wdrożeniach prawnych stron internetowych, będzie teraz dla Ciebie jasna, klarowna i przejrzysta. Trzymaj się ciepło. Mam nadzieję, że do zobaczenia w jednym z kolejnych odcinków. Cześć!